Lechia Gdańsk wygrała w Szczecinie z Pogonią dwa do zera. Bramkę i asystę zaliczył w tym spotkaniu Maciej Makuszewski. Oba gole dla biało-zielonych padły po świetnych kontrach. Przy pierwszej z nich skrzydłowy wykorzystał niezdecydowanie defensorów portowej ekipy.
Obrońcy <laughs> troszeczkę Pogoni mi pomogli w tej sytuacji podjąć decyzję. No ale czekałem do końca w tej sytuacji, patrzyłem cały czas na układ sił w polu karnym i podjąłem decyzję o strzale i, i to była trafna decyzja.
Chwilę później po podaniu Makuszewskiego swoją premierową bramkę dla Lechii zdobył Zaur Sadajew.
Już wcześniej patrzyłem na Zaura, robił i akurat w tej sytuacji jedyną opcją właśnie było zagranie do niego. Cieszę się, że ta piłka do niego doszła i on, on, on fajnie się zachował w polu karnym, zdobył bramkę i to mam nadzieję, że to jest jego taka przełomowa bramka, która też mu pomoże trochę bardziej uwierzyć w to, że, że on potrafi strzelać te bramki.
Co ważne, Lechia zagrała w Szczecinie na zero z tyłu. W osiemnastej minucie za kontuzjowanego Krzysztofa Bąka na boisko wszedł Jarosław Bieniuk.
Byłem przygotowany na to. Wiedziałem, że, że w którymś momencie przyjdzie taki moment, że e, będę musiał pomóc drużynie i e, no, chciałem być na to przygotowany jak najlepiej. Dlatego utrzymuję się cały czas w formie e, i w dobrej dyspozycji, e, bo, bo tak jak było widać w Szczecinie, nie wiadomo, nie wiadomo kiedy, w jakim momencie można wejść i trzeba pomóc drużynie.
Bieniuk wniósł sporo spokoju w poczynania defensywne Lechii. Po meczu kibice na portalach społecznościowych prosili doświadczonego obrońcę, żeby jeszcze raz przemyślał swoją decyzję o zakończeniu kariery.
Decyzję już podjąłem, na pewno jej nie zmienię. Jak już wspominałem wcześniej, niejednokrotnie jest to decyzja przemyślana. Na pewno będzie tej piłki mi brakowało, ale na pewno jeden dobry występ na, na, na koniec sezonu tego nie zmieni.
W Szczecinie Lechia pokazała, że zgodnie z filozofią piłkarską Ricardo Moniza potrafi dobrze prezentować się w meczach wyjazdowych. W końcu się to stało, chociaż trzeba przyznać, że pierwsze dziesięć minut było w naszym wykonaniu katastrofalne.
It finally happened, although I must also be honest, the first ten minutes was a catastrophe. So when they lead one nil, you have nothing to say.
Powinniśmy przegrywać zero jeden. Tak naprawdę zaczęliśmy dobrze grać po pierwszym golu.
So we, we repaired ourselves after the first goal, to be honest, because we played a fantastic hour.
Potem przez godzinę graliśmy fantastycznie. Holender nie zgadza się ze stwierdzeniem, że bramki były konsekwencją fatalnych błędów w obronie Pogoni.
No, it's not the, the mistakes of them. It's just the, the class of uh, Makuszewski, Sadaev and, and Chelsea.
To raczej Makuszewski, Sadajew, Wiśniewski i Vranjes pokazali klasę przy tych trafieniach.
And, and, and Wiśniewski and Vranjes also, because they have a fantastic connection there.
Świetnie się rozumieli, myślę, że to może być nasza siła w kolejnych spotkaniach.
So I think that's a big strength of us. So you can't do nothing against speed.
Ciężko poradzić sobie z szybkimi zawodnikami, a my ich mamy.
And we have speed.
Jak Lechia zagra przeciwko będącemu w dobrej formie Lechowi Poznań?
We have uh, respect for the opponent, for every opponent, but we play the same.
Mamy respekt do przeciwnika, ale spróbujemy zaprezentować ten sam styl.
Uh, we try to play the same style. In Warsaw, or against Warsaw, we, uh, we were one point too short, to be honest.
Z Legią przegraliśmy jednym golem, ale zasłużyliśmy na co najmniej jeden punkt.
We, we deserved a point.
At least, because we couldn't score, and hopefully from the same chances we will create, we will find the net better.
Niestety nie strzeliliśmy wtedy bramki, ale z okazji, które sobie kreujemy, możemy strzelać dużo goli.
So uh, we are obliged to the public.
Jesteśmy do tego zobligowani przez kibiców, którzy tak licznie przychodzą nas wspierać.
They will be there again with, with, with big amounts, I think. And to be uh, still have a chance in Europe.
Jeśli chcemy awansować do europejskich pucharów, musimy wygrać. O jeszcze wyższe cele walczy w tym sezonie Lech. Zapowiada się ciekawe widowisko na P G E Arenie.
Lech ma bardzo dobrą serię, pięć zwycięstw z rzędu. My też jesteśmy w dobrej dyspozycji, tak uważam. Cały czas z nadziejami na wysokie, wysokie miejsce w tabeli, więc mecz zapowiada się bardzo dobrze. Gramy przed własną publicznością. Myślę, że będzie ponad dwadzieścia tysięcy, więc przy, przy takim dosyć mocnym dopingu, więc na pewno chcemy ten mecz wygrać, zwłaszcza że zostały tylko dwa mecze przed własną publicznością i, i no, zostanie tylko, zostaną tylko dwie okazje tego, żeby, żeby po prostu tutaj wygrać na koniec sezonu i, i dać, dać naszym kibicom dużo radości.
Lechii w tym sezonie mecze z Lechem nie wyszły. W tym jesiennym na P G E Arenie nie wystąpił Maciej Makuszewski, który do Gdańska trafił dopiero wiosną.
Pamiętam spotkanie wyjazdowe, gdzie przegraliśmy dwa jeden w Poznaniu i, i na pewno czekamy tutaj na rewanż. Lech oczywiście jest w dobrej formie, tutaj trzeba szanować przeciwnika i, i mieć do niego respekt, bo, bo ostatnio są w bardzo dobrej formie, ale my również prezentujemy dobry futbol na, na, na niezłym poziomie i wydaje mi się po, po tych ostatnich naszych spotkaniach, że to my jesteśmy na fali wznoszącej, jeżeli chodzi o inne drużyny, które walczą o europejskie puchary i, i to my, wydaje mi się, że, że mamy taką e, przewagę mentalną po, po tym, co prezentujemy, że mamy szansę e, być na tym trzecim miejscu, miejscu i to my, żebyśmy grali w europejskich pucharach.
Po raz kolejny Ricardo Moniz będzie miał problemy z zestawieniem formacji defensywnej Lechii.
Uh, Madera is, is not there. Beniuk is um, suspended.
Nie zagra Madera, Bieniuk jest zawieszony za kartki, Deleu trenuje tylko bez piłki, kontuzjowany jest też Krzysztof Bąk, więc kilku ważnych graczy formacji obronnej nie ma.
Deleu only trains without ball today. So that's a very thin, thin basic, to be honest, in the back. But last week we also compensated. Christoph Bonk, I forgot.
Ale tak samo było w zeszłym tygodniu.
But uh, we compensated. And when you attack, it's the best defense.
Najlepszą obroną jest atak. Mecz Lechii Gdańsk z Lechem Poznań odbędzie się w piątek szesnastego maja o godzinie dwudziestej trzydzieści na P G E Arenie.